Dobra, no i jestem już w Warszawie. 5:10 pociąg z Bochni, 8:14 na miejscu w Warszawie, następnie turlanie się po motocykl. No i teraz dojeżdżam właśnie do Modlina, czyli do siedziby, gdzie Pro Enduro ma swoją bazę. Dobra, no chyba tutaj. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dan, portal ścigacz.pl. Dzisiaj odcinek specjalny, dlatego że specjalnie przyjechałem do Warszawy po to, żeby wziąć udział w szkoleniu. Dziś będę jeździł Hondą Transalp XL750, czyli nowością Hondy na 2023 rok. Tym oto motocyklem ma wziąć udział w szkoleniu offroadowym. Nie wiem, czy to się uda. Miał być podstawiony na kostkach w troszeczkę innej specyfikacji, a dostałem model typowo turystyczny, łącznie z trzema kuframi, gmolami, halogenami, ze wszystkim, co jest możliwe. Zaraz spotkamy się z Mariuszem Łowickim, notabene redaktorem naczelnym naszej redakcji, no i zobaczymy, co on na to. Tak więc siadam i jadę, bo jestem już spóźniony. No i jedziemy. Szukajmy Mariusza. Gdzie jest ten Mariusz? O, jest Mariusz.
Dzień dobry. Cześć, byku.
Cześć Mario, witam Ciebie. Dzięki wielkie za zaproszenie na szkolenie.
Cała przyjemność.
Słuchaj, jest sprawa, dostałem Transalpa, no ale widzisz, jakiego Transalpa dostałem. Ubranego we wszystko, na oponkach, no trochę mało terenowych.
Nie poszalejesz, innymi słowy.
Innymi słowy nie poszaleję. Powiedz mi, czy coś poradzimy na to?
Wiesz co, tak, poradzimy coś na to. Ten motocykl jest bardzo fajnym motocyklem do takich zadań, do których chyba tu został fajnie skonfigurowany, ale myślę, że tego, co robimy dzisiaj, dużo lepszy będzie ten motorek.
O!
Z uwagi na, po pierwsze, fajną masę, która jest niska i która pozwoli Ci fajnie się pobawić w terenie, którego nie znasz, bo Ty nigdy nie byłeś. Druga sprawa, on ma opony, które nawet jeżeli nie są oponami wyczynowymi, to są oponami, które dają odpowiednią trakcję i w związku z tym, tak, dokładnie, i będziesz dzięki temu bezpieczny, bo będziesz mógł sterować, hamować, ten motocykl będzie pod Twoją kontrolą.
No coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje.
Więc wydaje mi się, że do pojeżdżenia, które mamy zaplanowane na najbliższe 20 minut, to będzie zdecydowanie lepszy wybór.
Super. No to dobra, to tego zostawiam w takim razie i siadam na CRF.
Więc tutaj nie ma not za styl. Chodzi o to, żeby wjechać na górę.
Jadą, patrz. Widziałeś, ile ich jedzie? Same duże motocykle i jedna CRF-a 300L, taka jak i ta. I teraz nie sposób powiedzieć o tym, jesteśmy w połowie szkolenia Pro Enduro, tutaj przy twierdzy Modlin. I powiem Wam szczerze, że naprawdę to był bardzo dobry pomysł. Dzięki, Mariusz, za to, że użyczyłeś mi Hondy CRF 300L. Dlaczego? Dlatego, że jest to motocykl, z którym chyba każdy sobie da radę, każdy sobie poradzi. Lekki, nie ma za dużo mocy, nie ma za dużo momentu, jest bardzo poręczny, bardzo łatwy w prowadzeniu i na takie szkolenie naprawdę jest świetny. Dlatego, że to na takich motocyklach właśnie powinniśmy zdobywać umiejętności techniczne do jazdy w terenie. Dużo osób tutaj przyjechało dużymi motocyklami, ciężkimi, adventurami. Wszystkie z tych motocykli ważą grubo ponad 200 kg. No i tutaj jest pewien problem, dlatego że jeżeli mamy jakieś braki w technice, to walczymy z wagą, walczymy z motocyklem, a nie koncentrujemy się na technice jazdy, która jest kluczowym elementem w jeździe offroadowej. I właśnie dzięki takiemu motocyklowi, słuchajcie, jesteście w stanie tą technikę sobie podszkolić i później bezstresowo przejść na wyższy model, czy to na Transalpa, czy to później na przykład na Afrikę Twin, która jest dużo większa, dużo cięższa, ma więcej mocy i tym samym wymaga dużo więcej umiejętności technicznych od kierowcy. Kilka słów odnośnie CRF-y. Jak tak podszedłem do niej, to powiem Wam szczerze, że jest to malutki motocykl i pod moją wagą, która oscyluje w granicach 100 kg, myślałem, że będzie się bardzo giąć, że zawieszenie będzie się niesamowicie poddawać. Jest takim tapczanem na dwóch kołach, który jest dużo lżejszy i daje nam możliwość właśnie pracy nad tą techniką. Co ciekawego, jeżeli jeździmy powoli, ten zawias sobie daje radę bardzo dobrze, ale jeżeli zaczynamy już mocniej naciskać, czujemy się pewniej, no to niestety przy mojej wadze, przy moich gabarytach przód zaczyna mocno dobijać, tył, tak jak zobaczycie pewnie na przebitkach, też zauważycie, że dosyć mocno to koło wchodzi tutaj pod błotnik i też dobija. Więc dla początkujących, dla mniejszych riderów, przede wszystkim lżejszych, CRF-a będzie naprawdę bardzo fajnym wyborem, jeśli chcecie się nauczyć troszeczkę techniki jazdy. A powiedziałem Wam już kilka rzeczy, dlaczego CRF-a jest bardzo fajnym motocyklem na początek, żeby rozpocząć w ogóle swoją przygodę w offroadzie. I to na legalu, bo oczywiście możecie ją zarejestrować, możecie się nią poruszać po drogach publicznych, gdzie naprawdę na asfalcie ona też sobie świetnie daje radę, bo jest bardzo responsywna. Każda komenda kierowcy do tego motocykla przejawia się tym, że ten motocykl chce skręcać, chce hamować, chce przyspieszać. Oczywiście no, ograniczenia pewne w mocy ma i w momencie, no ale nie możemy dużo wymagać od motocykla, który ma tylko 300 cm3 pojemności. Tym samym mamy tutaj 27 koni mechanicznych i prawie 27 Nm. Jeździłem kiedyś poprzednim modelem CRF-ą 250 i szczerze Wam powiem, że czuć ten przyrost mocy i momentu i ten motocykl naprawdę rzeczywiście fajnie sobie daje radę, fajnie przyspiesza i do takiej jazdy, takiej technicznej jest świetny. Słuchajcie, jest ze mną Agata. Agata przyjechała tutaj na wypożyczonej Hondzie CRF 300L, czyli na takiej, na której dzisiaj jeździłem. Agato, powiedz mi, dlaczego akurat na tym motocyklu przyjechałaś?
Przyjechałam na tym motocyklu, bo na co dzień jeżdżę dużym motocyklem 800 i chciałam zobaczyć, jak się jeździ na czymś mniejszym i może nauczyć się lepiej offroadu na czymś, z czego masą jestem sobie w stanie poradzić. Wybrałam CRF-kę, bo słyszałam o niej dużo dobrego. Konkretnie interesuje mnie model Rally, natomiast wypożyczyłam 300L, bo w zasadzie są podobne poza jakimiś takimi niuansami. Przyjechałam dzisiaj na szkolenie, żeby zobaczyć, jak sobie radzi właśnie na placu, w terenie i czy to jest to, czego szukam i czy rzeczywiście na tym jestem w stanie zrobić lepszy postęp szybciej. Z tego, co na razie obserwuję, szczególnie po przelotce, to myślę, że tak i chyba się zdecyduję na zakup.
Super, czyli generalnie co Ci się tak najbardziej podobało w tym motocyklu? Tak jakbyś tak miała, nie wiem, może dwie, trzy rzeczy wymienić, które naprawdę są na plus tej właśnie małej konstrukcji?
Przede wszystkim jest elastyczna, fajnie idzie z dołu i rzeczywiście na tych biegach dwójce, trójce, bo no ja jeszcze nie jestem za bardzo oblatana, więc tak dwójka, trójka to są moje biegi w terenie. Jestem rzeczywiście w stanie dosyć szybko pojechać. Nie muszę, ma dosyć długie te biegi jak na moje potrzeby, więc to mi się podoba. I jest dosyć uniwersalna, mimo że jest to motocykl enduro, no raczej w teren, to przejechałam dzisiaj 70 km tutaj na kołach i byłam w stanie komfortowo osiągnąć prędkość 80-90, nawet do 100 km na godzinę. No i też to, co może nie do końca w tym modelu, ale to, co jest w tym modelu docelowym dla mnie, no to, że jednak jest ta szyba i jest taka możliwość już turystyczna, bo do turystyki tak naprawdę motocykla poszukuję i żeby się też dało może gdzieś tam po lesie polatać wokół komina.
Super, fajnie. Dzięki wielkie w takim razie za Twoją opinię.
Super. Dzięki.
Powodzenia w następnej części szkolenia.
Dzięki.
No i do zobaczenia gdzieś w trasie.
No, do zobaczenia. Na razie.
<laughs> Powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę, mianowicie o tam stoi Transalp, dokładnie taki jak ja dostałem, tylko może troszeczkę mniej wypasiony, w sensie nie tak turystyczny. I jest tam też kolega, który jeździ na tym Transalpie tutaj na szkoleniu Pro Enduro. Z tego co mówił, naprawdę fajnie się mu jeździ, ale nie chcieliśmy mu już zajmować czasu, żeby nie tracił tutaj właśnie tych merytorycznych części szkolenia, więc myślę, że Transalp na pewno też da sobie radę w terenie, tylko po prostu musimy mieć go na troszkę lepszych oponach. Mariusz, dziękuję Ci bardzo za piękne szkolenie. Było mi naprawdę bardzo miło.
Cieszę się.
Tym bardziej było mi miło, że miałeś pod ręką CRF 300.
Tak się miło złożyło.
Także naprawdę miałem bardzo dużo fanu, dużo wiedzy. Także jeżeli będziecie się chcieli coś nauczyć, to naprawdę do Pro Enduro walcie śmiało. No a jest jeszcze jedna rzecz. Redakcja wysyła nas na rajd latarników, no ale jest jeden problem. Nie możemy jechać we dwójkę. Jest tylko jedno miejsce, więc musimy to jakoś załatwić po dżentelmeńsku.
Okej.
Co proponujesz?
Rzut monetą.
Okej, niech będzie. Ale ja pierwszy wybieram.
Dawaj.
Reszka.
No to zostałem z orłem.
No to jedziemy.
To jedziemy.
O nie. Kurde, a miałem takiego smaka na ten rajd latarnika. No tu trudno.
A ja jeszcze nie byłem nad morzem w tym roku, więc będzie fajna okazja.
No to powodzenia. No i co, widzimy się następnym razem. Mariusz wygrał, niestety ja zostaję, on jedzie na rajd latarników. I myślę, że może będzie miał okazję pojeździć trochę nowym Transalpem, gdzieś na przykład po plaży i w większym terenie, bo dzisiaj mi osobiście nie było dane. No a szkoda, bo zostaje taki troszeczkę niedosyt. Świetnie bawiłem się na CRF-ie.
Ale chciałem sprawdzić Transalpa, żeby zdjąć troszeczkę tą łatkę z niego, że jest to typowo sprzęt drogowy. No ale dostałem go w takiej, a nie innej specyfikacji, a że CRF-a była dostępna, no to zamieniliśmy się troszeczkę. Ale myślę, że może następnym razem Transalp, którego miałem przyjemność dla Was testować już na początku roku, że będę miał okazję się nim przejechać i pojeździć. Natomiast wracam dzisiaj na nim do Warszawy, no i będę sobie spokojnie na nim pokonywał kolejne kilometry, gdyż jest to niesamowicie wygodny motocykl do dalekiej turystyki, no i też troszeczkę do adventurowania. A czy w głębszym terenie da sobie radę? Czas pokaże.
Bunkrów nie ma, ale Dan może żałować. Stryk, jesteśmy nad polskim morzem, na rajdzie latarników organizowanym we współpracy z Hondą. W zasięgu wzroku mam przynajmniej 3 latarnie, więc chyba jesteśmy we właściwym miejscu. I miejsce to jest właściwe także z innego powodu. No jest tutaj po prostu przepięknie. To piękno jest wręcz onieśmielające. Ja widziałem wiele wybrzeży w swoim życiu, wiele plaż i te polskie nigdy nie przestają mnie onieśmielać swoją urodą. Skupimy się dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody na dwóch modelach, nad którymi pracowaliśmy na Mazowszu. Mam tutaj na myśli CRF 300 i mam na myśli nowego Transalpa. I zobaczymy, jak radzą sobie one tutaj. Dziś kończą się przygotowania do rajdu latarników. Mieliśmy tutaj okazję pokręcić się po okolicznych trasach i trochę tam w offroadzie się pobawić.
Polatać po miejscowych, bardzo urokliwych asfaltach. Dlatego nasz pogląd na temat tych motocykli, wydaje mi się, jest dosyć pełny i odzwierciedlający to, czego mogą potrzebować ich przyszli użytkownicy. Transalp będzie motocyklem, który się znakomicie sprawdzi w podróżowaniu. To nie jest motocykl, w którym czuć jakiś duży offroadowy potencjał. To nie jest sprzęt, który będzie w jakikolwiek sposób zmniejszoną wersją Afryki Twin, bo nią po prostu nie jest. To jest bardzo poprawnie, bardzo prawidłowo, tak po hondowsku przygotowany motocykl, który ma spełnić postawione przed nim zadania i chociaż nie emanuje wodotryskami, to robi swoją robotę po prostu bardzo dobrze. Bardzo dobry silnik, mocny, chociaż trochę twardo pracujący, to nie jest coś, co mi się jakoś super spodobało. Niezła skrzynia biegów, quick shifter, który jest w opcji, on nie jest jakiś też urywający głowę, ale jest i robi swoje zadanie. Jest bardzo wygodna pozycja za kierownicą, motocykl jest stabilny. To, do czego ja bym się przyczepił, to jest ochrona przed pędem powietrza, która jest na swój sposób za dobra, mianowicie duża szyba i te wszystkie deflektory tworzą potężną strefę podciśnienia przy większych prędkościach za przednią szybą. Jak zwrócicie uwagę, w Transalpie nie ma takiej szczelinki albo takiego wlociku powietrza, który to podciśnienie by redukował. W rezultacie czujecie, że was ten motocykl próbuje zassać do siebie, do baku w momencie, kiedy jedziecie nim szybciej. I to jest rzecz, którą bym poprawił, ale cała reszta i wygodne siedzenie, i te przełączniki, które są bardzo logiczne, i zestaw wskaźników, który po prostu daje kontrolę nad tym, co się dzieje z wami, z motocyklem, no to jest takie hondowskie. Nie ma tam efektu wow, ale jest to wszystko solidne, sprawne, przejrzyste, bardzo dobrze działające. Dokładnie tak, jak oczekuje to ktoś, kto sięga po motocykl Hondy. Jeśli chodzi o CRF 300, to sprzęt, który znamy od jakiegoś czasu i sprzęt, który jest bardzo lubiany. Nie zaskoczę Was stwierdzeniem, że jest to jeden z przebojów Hondy na polskim rynku. Jeździliśmy trochę tym motocyklem w piaszczystych terenach, tutaj troszkę po lasach, na legalu. I prawda jest taka, że no to jest żywa ilustracja tego, o czym wspomniał Dan, że to jest świetny motocykl do uczenia się techniki jazdy. On bardzo dużo wybacza. Jeżeli zostaniecie tak gdzieś bez gazu albo nie daj Boże na hamulcu gdzieś w piachu, to on się po prostu nie wywróci, nie zrzuci Was przez kierownicę, tylko da Wam jeszcze się wyratować z tej sytuacji. Można na nim bezpiecznie poćwiczyć sobie jakieś skakanie, można sobie na nim poćwiczyć wszelkiej maści nawroty, można sobie poćwiczyć sterowanie, ponieważ masa nie jest duża, ten motocykl daje się kontrolować, jest on bardzo przyjemny, może trochę za mały dla człowieka wzrostu takiego jak mój, bo ja mam tam pod 187-8 cm.
Więc pewnie musiałbym sobie jakoś tam więcej miejsca wygospodarować, ale dla większości osób będzie to opcja optymalna. I możecie ulec takiej pokusie, żeby od razu sobie kupować większe motocykle, od razu te mocniejsze, od razu takie bardziej docelowe, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że budowanie swoich umiejętności, nie tylko szosowych, ale także offroadowych, to jest proces, to CRF 300 jest jednym z odcinków tego procesu. Bez takiego małego, małego pojemnościowo, lekkiego i dającego się kontrolować motocykla naprawdę trudno jest wykonać pewne rzeczy, pewne rzeczy opanować i w rezultacie jak pomijacie ten etap, to pewne rzeczy, których się na tym etapie nie nauczyliście, one są już nie do nauczenia na większym, cięższym, mocniejszym motocyklu. Dlatego uważam, że w przypadku osób, które zaczynają zabawę z offroadem, to powinien być obowiązkowy przystanek w drodze do budowania swoich umiejętności. A tak naprawdę to najlepiej byłoby mieć i tego Transalpa, i tą CRF 300, i Afrykę, i CBR-kę. Gdyby tylko było na to miejsce w garażu.